Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian? Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale na kolejnej lekcji, która jest de facto kontynuacją poprzedniej, bo znowu będziemy sobie mówić o rzeczach takich bardzo podstawowych w matematyce, takich bardzo podstawowych, które będą Ci potrzebne, czy to za rok, czy za dwa, a na pewno na maturze będą przydatne. Takie bardzo podstawowe informacje na temat prostych i odcinków. I taką pierwszą informacją, o której sobie powiemy, to kiedy jakieś dwie proste są do siebie równoległe. Definicja z książki mówi nam, że takie dwie proste nie mają punktów wspólnych lub się pokrywają. To jest ważna, ważna informacja, że mogą się pokrywać. Czyli wezmę sobie jeden mazak i na e, żółto sobie machnę jedną kreskę i w tym samym miejscu wezmę sobie na niebiesko machnę drugą kreskę. No one się pokrywają, ale to oznacza, że wciąż są równoległe. I taka informacja, że dwie proste są równoległe, to zapisujemy nazwa jednej prostej, te dwie pionowe kreski i druga nazwa prostej. To jest definicja z książki. Jak my sobie to powiemy? Jak my sobie wytłumaczymy, jakie są proste równoległe? Może nie wiesz, ale mam nadzieję, że wiesz, że istnieje coś takiego jak sanki. Mam nadzieję. Bo teraz no niby zimy to tak średnio, średnio jest taka zima teraz. No wcześniej, czyli powiedzmy z dziesięć lat temu, jak byłem jeszcze młodym gówniarzem, no to trochę tego śniegu yy, sypało. Także można było sobie jeździć na sankach, na nartach, na worku, na jabłuszku, na czymkolwiek. E, na butach też się czasem jeździło po lodzie z górki. E, w każdym bądź razie mam nadzieję, że wiesz, co to są sanki i wiesz, że można na czymś takim jeździć. Więc wyobraź sobie taką sytuację, że jedziesz sobie z górki na sankach, nigdzie nie skręcasz, idziesz cały czas idealnie prosto, e, nigdzie się nie wypierdzielasz, bo wtedy znowu zepsujesz e, cały efekt. Jedziesz cały czas prosto do samego końca i ten ślad, który zostawisz, to właśnie są dwie proste równoległe. Dwie proste będą równoległe wtedy i tylko wtedy, jeżeli zaczniemy sobie je przedłużać i one nigdy się nie przetną. Wiesz, że możesz sobie każdą prostą dowolnie przedłużyć. Nieważne jaka ona będzie, gdzie ją sobie narysujesz, możesz ją dowolnie przedłużać.
Weź sobie białą kartkę papieru z, od drukarki, narysuj sobie jakąś kreskę, no i zacznij ją przedłużać. No w pewnym momencie braknie ci kartki. Ale wiemy, że przestrzeń w matematyce to jest taki twór, który możemy sobie przesuwać, przedłużać, rozszerzać i tak dalej, bo ona jest nieograniczona, czyli możesz sobie do tej kartki dokleić jeszcze jedną, z jednej, z drugiej, z trzeciej, z czwartej strony. Możesz sobie podoklejać tych kartek dosyć sporo i rozszerzać tak swoją przestrzeń. Więc jak już sobie dokleisz z jednej strony kartkę, no to już możesz dalej e, przedłużać, dalej rozciągać sobie tę prostą. I możesz sobie tych kartek doklejać ile chcesz, ile chcesz. Jeżeli narysujesz dwie proste, które są równoległe, one nigdy w życiu ci się nie przetną. I to jest właśnie idea prostych równoległych. One nigdy się nie przetną. A dwa odcinki są równoległe, gdy są zawarte w prostych równoległych. Czyli narysowałem sobie dwie proste, F i G, akurat e, GeoGebra tak mi je oznaczyła. Oczywiście mogłem sobie je zmienić, ale no ja jak to ja, no nie bardzo mi się chciało, bo robiłem to troszkę na szybko. E, w każdym bądź razie narysowałem sobie dwie proste, które są równoległe. GeoGebra mi to pozwala, nie muszę, nie muszę sobie nawet sprawdzać, wystarczy, że wezmę, zaznaczę jedną prostą i punkt, e, przez który ma przechodzić druga prosta do niej równoległa, no i rachciach, już mam dwie proste równoległe. Ok, więc mam dwie proste równoległe i zaznaczyłem sobie dwa odcinki. Skoro są zawarte, czyli są narysowane te dwa odcinki na dwóch prostych równoległych, to są równoległe. I tak naprawdę ten zielony odcinek mogłem sobie narysować na tej e, prostej G. Jeżeli dwa odcinki leżą mi na tej samej prostej, to też są równoległe. Bo mogę powiedzieć wtedy, że leżą na dwóch prostych, które się pokrywają. No, tak sobie można wykombinować. Po prostu dwa odcinki są równoległe, gdy leżą na prostych równoległych. I tyle. Więc dla Ciebie ważna jest informacja, żeby wiedzieć, jak narysować sobie dwie proste równoległe i jak takie dwie proste równoległe gdzieś znaleźć. Ewentualnie jak sobie narysować dwa odcinki równoległe, albo jak dwa takie odcinki równoległe też znaleźć. Ok. To powiedzieliśmy sobie o równoległych, no to powiedzmy sobie o prostopadłych. Więc jeżeli mamy dwie proste, które się przecinają pod kątem prostym, to nazywamy prostymi prostopadłymi, bo proste mogą się przeciąć pod dowolnym kątem i takim charakterystycznym, takim szczególnym kątem przecięcia się takich dwóch prostych jest kąt prosty, ponieważ jak w taki sposób przetniemy, to otrzymujemy cztery kąty proste. Dlatego to jest takie przecięcie charakterystyczne. No i oznaczamy takim symbolem, czytamy K prostopadłe do L. Oczywiście nie musisz się tego symbolu uczyć, tylko możesz napisać słownie, że K jest prostopadłe do L i też się nikt czepiał nie będzie. No chyba że masz bardzo wrednego nauczyciela, no ale od takiego to uciekaj.
No i znowu odcinek jest prostopadły do prostej, wtedy gdy zawiera się w prostej prostopadłej do danej prostej. I dwa odcinki są prostopadłe, gdy proste wyznaczone przez te odcinki są prostopadłe. Czyli znowu tak jak wcześniej, że odcinek jest prostopadły do prostej, wtedy kiedy zawiera się w prostej prostopadłej do danej prostej. Wow. Znowu taka definicja jak dla mnie do złamania sobie języka. No ale o co chodzi? Jeżeli sobie narysuję dwie proste prostopadłe i narysuję sobie na którejś odcinek, to ten odcinek jest prostopadły do tej drugiej prostej, tak? Jeżeli wezmę sobie na jednej narysuję odcinek i na drugiej sobie narysuję odcinek, jakkolwiek by one nie wyglądały, w którymkolwiek by one miejscu nie były, to jeżeli narysuję dwa odcinki na dwóch prostych prostopadłych, to te odcinki też są prostopadłe, co zaraz pokażę na rysunku, bo tutaj akurat ten rysunek mi się nie zmieścił, bo jeszcze jedną rzecz chciałem tutaj wcisnąć. Co to jest odległość punktu od prostej? Jeżeli wezmę sobie jakikolwiek dowolny punkt, jakąkolwiek dowolną prostą, to od tego punktu do prostej mogę poprowadzić tak naprawdę odcinków nieskończenie wiele. I tylko jeden z tych odcinków będzie odległością od prostej. A tak naprawdę nie jeden z odcinków, tylko ten jeden wybrany z odcinków, jego długość. Długość tego odcinka, tego jednego wybranego odcinka będzie odległością punktu A od prostej. I definicja nam mówi, że jest to długość odcinka poprowadzonego prostopadle. To jest ważne. Ten odcinek ma być pod kątem prostym i taki odcinek będzie tylko jeden. Od punktu A do prostej K. No i jeżeli punkt A leży na tej prostej, to odległość przyjmujemy jako zero. Odległość wtedy jest równa zero. Już Ci to pokazuję na rysunku. Mamy dwie proste, F i H. One się przecinają pod kątem prostym, jest tam zaznaczony kąt beta, który jest równy dziewięćdziesiąt stopni. W GeoGebrze wszystkie kąty proste będą zaznaczone nie łukami, tylko takimi kwadracikami, jeżeli będą tylko miały dziewięćdziesiąt stopni, a jeżeli będą miały inne miary, no to już będą takimi ładnymi łukami zaznaczone. No i tutaj prosta F jest prostopadła do prostej H. Tak, jest kąt prosty, tam zaznaczony, kąt beta. No i mamy dwa odcinki. Odcinek H G, no i odcinek K L. No i odcinek H G jest prostopadły po pierwsze do odcinka K L, po drugie do prostej H, i jeszcze nawet do tego odcinka, który tam narysowałem P Q, o którym powiem za chwilę. Tak, bo narysowałem dwie proste prostopadłe i zaznaczyłem na tych dwóch prostych dwa odcinki. Oczywiście jeden na jednej, a drugi na drugiej. Dlatego te dwa odcinki są prostopadłe, te dwie proste są prostopadłe, zielony odcinek jest prostopadły do prostej H, niebieski odcinek, w sumie jeden i drugi, jest prostopadły do prostej F. Narysowałem drugi odcinek P Q i długość tego odcinka P Q, zauważ, że ten odcinek P Q nie jest w ogóle na, na żadnej prostej. Ten e, punkt P nie leży ani na prostej H, ani na prostej F, po prostu chciałem e, zrobić długość od punktu, nie długość, tylko odległość od punktu P do prostej F. No i jak to się robi? No zaznaczam punkt P, rysuję odcinek pod kątem prostym do tej prostej F, no i mierzę jego długość. Tutaj akurat tej długości nie zaznaczyłem. Jakbym chciał obliczyć długość punktu L od prostej F, odległość od punktu L do prostej F, no to bym zaznaczył odcinek L M, no i bym obliczył jego długość. Tak, czyli jeżeli dostaniesz jakieś zadanie, e, że odległość, coś tam z odległością punktu od prostej, to ważna jest informacja, że od tego punktu do prostej jest poprowadzony odcinek pod kątem prostym. To jest dla Ciebie ważna informacja. To, ile on wynosi, to już tam jest troszkę mniej istotne, to sobie można w jakiś sposób pewnie zmierzyć, zależy jakie tam będziesz miał zadanie. Ok, co jeszcze mamy? Odległością różnych prostych równoległych nazywamy długość odcinka prostopadłego do tych prostych o końcach należących do tych prostych. Ok, nawet nie chciał mi się za bardzo tego czytać, ale przeczytałem. Ok, narysowałem sobie dwie proste równoległe. Akurat tutaj ich e, nie oznaczyłem, ale możemy sobie je oznaczyć dowolnie, jak tylko chcemy. Mogą to być proste K L, F G, H M, jak tylko sobie chcesz. I narysowałem sobie tutaj trzy odcinki A C, B D, E F. I tylko jeden odcinek jest odległością pomiędzy nimi. Bo zauważ, takich odcinków, jakie sobie tutaj zaznaczyłem, mogę sobie narysować ile chcę, ile dusza zapragnie. Odległością tych dwóch prostych będzie ten różowy odcinek E F. Bo ten odcinek jest pod kątem prostym zarówno do jednej, jak i do drugiej prostej. I nieważne, w którym miejscu sobie wezmę taki odcinek. Czy tutaj, czy bardziej na lewo, czy w ogóle całkiem na lewo, czy całkiem na prawo. Długość tego odcinka, odległość pomiędzy dwiema prostymi równoległymi nie zmienia się nigdy, w zależności od tego, gdzie pójdziemy. Czy pójdziemy sobie na lewo, czy pójdziemy sobie na prawo. Odległość pomiędzy dwiema prostymi jest niezmienna, stała. No i wyznacza się ją w taki sposób, że się rysuje taki odcinek. Nie zaznaczyłem sobie tutaj e, tych kątów, nie wiem czemu. E, więc musisz mi uwierzyć na słowo, że tam jest kąt prosty. Ale no, mam nadzieję, że mi wierzysz. Tam w punkcie E i w punkcie F są kąty proste. E, także ten różowy to jest właśnie odległość. Długość tego odcinka to jest odległość pomiędzy tymi dwiema prostymi. Ot cała filozofia. Narysować sobie odcinek pod kątem prostym do jednej, do drugiej prostej. Ok, co my jeszcze mamy? Dwie proste nazywamy prostymi przecinającymi się wtedy, gdy mają tylko jeden punkt wspólny. Wow. No to jak przeczytałem tę definicję, to stwierdziłem, że no odkryli Amerykę. Że proste się przecinają, jak mają jeden punkt wspólny.
No nie wiem, no nie wiem, kto pisał tę książkę, nawet nie chcę sprawdzać. No ale pewnie dlatego nazwali, coś tam powiedzieli coś o prostych przecinających się, żeby powiedzieć o kącie między przecinającymi się prostymi. No, no to kąt pomiędzy przecinającymi się prostymi nazywamy kąt nie większy od kąta prostego wyznaczony przez te proste. No bo zauważ, że jeżeli weźmiemy sobie dwie proste, które nie będą równoległe, czyli w którymś momencie się przetną, narysowałem sobie jakieś dwie proste i zauważyłem, że w którymś momencie mi się przecięły, to te dwie proste tak naprawdę wyznaczają mi tutaj cztery kąty. Cztery kąty, z czego dwa są takie same i drugie dwa też są takie same, bo to są będą kąty wierzchołkowe, czy jakkolwiek je sobie będziesz nazywał. Ważne, żebyś wiedział, że te dwa kąty, które leżą tak czubkami, się stykają, leżą naprzeciw siebie, są takie same w takiej sytuacji. I kąt pomiędzy takimi dwiema prostymi to jest ten kąt, który jest mniejszy od dziewięćdziesięciu stopni. Bo jeżeli są proste prostopadłe, no to będziemy mówić o prostych prostopadłych i tam będziemy wiedzieć, że i z jednej, i z drugiej strony jest kąt prosty. A tutaj, w tej sytuacji, no nie mamy kąta prostego, tylko jakiś kąt mniejszy od dziewięćdziesięciu, no nie wiem, powiedzmy, że tu jest około trzydziestu stopni. No i ten drugi kąt, którego tutaj nie zaznaczałem w ogóle, no to on będzie miał sto pięćdziesiąt. I kąt pomiędzy tymi dwiema prostymi to jest kąt trzydzieści stopni, a nie sto pięćdziesiąt. Tutaj jest ta ważna informacja, że e, ten kąt ma być mniejszy niż dziewięćdziesiąt stopni. Choć przyznam się szczerze, że jak to przeczytałem, to stwierdziłem, że nigdy w życiu z tego nie korzystałem. Nikt mi nigdy nie kazał e, nazywać tego kąta. Albo mówić, jaki jest kąt pomiędzy tymi dwiema prostymi. No mówiłem, że albo ten, albo ten, zależy jak patrzymy. Albo trzydzieści, albo sto pięćdziesiąt. Jakkolwiek sobie tam na to popatrzę, no to będzie kąt pomiędzy tymi dwiema prostymi. Więc tak naprawdę ta definicja dla mnie jest wciskana na siłę. Bez sensu. Ok, czy mamy coś? O, symetralna odcinka. Tutaj już zmieniłem tytuł, więc to będzie coś istotnego, coś bardzo ważnego. Co to jest symetralna odcinka? Symetralną odcinka nazywamy prostą, prostopadłą do odcinka, która dzieli go na dwie równe części. I bodajże gdzieś go narysowałem, a jeszcze nie. Symetralna jest zbiorem punktów płaszczyzny równoodległych od końców odcinka. Ok, więc jeżeli mam jakikolwiek dowolny odcinek, narysowałem sobie odcinek A B, więc ważna informacja dla Ciebie, że symetralna. Symetralna to jest prosta. To nie jest żaden odcinek, to nie jest żaden punkt, to nie jest żadna figura, to nie jest twoja teściowa. Symetralna to jest prosta. Prosta. Czyli prosta kreska. I ma być prostopadła. Prostopadła, czyli ma być pod kątem prostym, tak? Ma być pod kątem prostym i ma podzielić mi dany odcinek na dwie równe części.
Bardzo często, powiedzmy, nie wiem czy bardzo często, czy nie bardzo często, ale może to być wykorzystywane w geometrii i będzie wykorzystywane przy trójkątach i okręgach. W sensie szukanie okręgu wpisanego w trójkąt i opisanego na trójkącie, ale do tego przejdziemy sobie pewnie gdzieś tam później. Ważną dla Ciebie informacją będzie, że symetralna jest zbiorem punktów płaszczyzny równo odległych od końców odcinka. W sensie, że jeżeli wezmę sobie teraz, zaznaczę dowolny punkt na tej symetralnej, jakikolwiek sobie wymarzę, to jeżeli stałbym w punkcie A i chciałbym przejść po linii prostej do tego punktu, który sobie zaznaczę tam, to przejdę tyle samo, jakbym stał w punkcie B i przeszedł e, tę samą trasę. Taką samą trasę, czyli też do tego punktu niech będzie C. I zaznaczyłem sobie tutaj jakiś punkt E, e i zaznaczyłem te odcinki A E i B E. I GeoGebra ma ten plus, że wszystko, co tutaj mam, może mi zmierzyć. Długość odcinka, kąt, pole, nie wiem co tam, długość łuku też chyba może zmierzyć, ale akurat tego nie sprawdzałem. Dużo rzeczy tutaj może mi zmierzyć, więc naprawdę ja tutaj się nie muszę wysilać, nie muszę sobie żadnych e, obliczać, żadnych tangensów, żadnych sinusów, niczego. Nawet wzorów na pola e, nie muszę znać. Jeżeli sobie wklepię wszystkie dane, tak jak ma być, to GeoGebra mi wszystkie odcinki, wszystkie kąty, wszystkie własności ona mi wyliczy. Sama. Ja się nie będę musiał tym przejmować. Oczywiście no nie zawsze mi wyliczy dobrze, bo ona będzie mi wyliczyła w zaokrągleniu. Na przykład jeżeli dostanę jakieś dane pierwiastek z dwóch, to nie mam pojęcia, czy GeoGebra wyliczy mi to dokładnie, ale wydaje mi się, że ona będzie zaokrąglała, że pierwiastek z dwóch to jest około jeden przecinek czterdzieści jeden, tak? Czy jeden przecinek czterdzieści cztery, jeden przecinek czterdzieści jeden chyba. I będzie mi zaokrąglała. Ale do takich zadań, gdzie będą ładne liczby dwójka, trójka, piątka, dziesiątka, wszystko mi fajnie obliczy. Więc ważną informacją będzie dla Ciebie, co to jest symetralna, że to jest prosta, nie punkt, nie odcinek, nie teściowa, tylko prosta, prosta i do tego prostopadła do odcinka. Dlatego się nazywa symetralna odcinka, bo się będzie tyczyła odcinka. I drugim ważnym, albo drugą ważną informacją jest to, że gdziekolwiek nie stoisz na prostej, na tej prostej, na tej symetralnej, to masz równie daleko, masz taką samą odległość do jednego, jak i do drugiego punktu tego odcinka. Do jednego, no, do początku i do końca odcinka masz taką samą drogę. To jest ważna informacja, jeśli chodzi o symetralną. Drugą ważną informacją będzie dwusieczna kąta. Tam było symetralna odcinka, więc warto sobie od razu kojarzyć, że jak jest symetralna, no to będzie odcinka, a dwusieczna, że to będzie kąta. Ok, no to skoro dzieliliśmy coś sobie na połowę symetralną, no to pewnie dwusieczna też coś będzie działała na takiej samej zasadzie. No i definicja dwusiecznej to jest e, półprosta. Tu już jest ważne, że to jest półprosta, to nie jest prosta, tylko półprosta, o początku w wierzchołku kąta.
No bo kąt składa się z dwóch półprostych, o ile dobrze pamiętasz. Mam nadzieję. No to skoro kąt się składa z dwóch półprostych, no to dwusieczna kąta, skoro to będzie jakaś coś tam kreska związana z kątem, no to też będzie półprosta. No i ważne jest to, że dzieli kąt na dwa kąty równe. I ważna jest też informacja, że dwusieczna kąta wypukłego jest zbiorem punktów kąta równo odległych od jego ramion. I tutaj rysowałem już jeden rysunek, bo mi się nie chciało na dwa. Narysowałem sobie jakiś kąt F A G. Nie nazwałem go sobie alfa beta. Myślę, że pamiętasz, że kąt F A G to jest właśnie kąt o wierzchołku w punkcie A. Było nazewnictwo kątów na pewno na tej lekcji, bo na pewno się wysilałem na ten temat. I wybrałem sobie dowolny punkt E na tej mojej dwusiecznej. Moja dwusieczna to jest ta niebieska kreska. Jest na pewno kilka filmików i poradników w internecie, jak się konstruuje dwusieczną. Więc no myślę, że ja nie powinien, nie muszę robić, jak się konstruuje dwusieczną, ale jeżeli będzie taka potrzeba, no to nie ma problemu, da się radę załatwić. Ale od razu mówię, że na pewno jest to gdzieś na internecie, bo na pewno tego gdzieś kiedyś szukałem, bo potrzebowałem. Jak się konstruuje dwusieczną. Konstrukcje w matematyce polegają na tym, że możesz wykorzystać tylko ołówek, linijkę i cyrkiel. I nic więcej. I najlepiej e, kartkę bez kratek, czystą kartkę. Ok. No i wybrałem sobie dowolny punkt E na tej mojej dwusiecznej. I informacja była taka, że dwusieczna kąta wypukłego jest zbiorem punktów kąta równo odległych od jego ramion. No bo wiemy też w ogóle, że prosta czy półprosta to jest zbiór takich punkcików, których jest tam nieskończenie wiele. Ja sobie wybrałem taki jeden z tych nieskończenie wielu punkcików. No i zrobiłem odległości. Zaznaczyłem sobie odległości od e, punktu E do jednego ramienia dwusiecznej i do drugiego ramienia dwusiecznej. No i te odcinki, które sobie zaznaczyłem de facto na różowo, GeoGebra wyliczyła mi na cztery trzydzieści dwa. Są takie same, są identyczne. No muszą być identyczne, no bo sobie zaznaczyłem dwusieczną tego kąta. Tak? I to będzie też istotne też właśnie w, w konstrukcji okręgu wpisanego w trójkąt, ale to będzie później. Także, co dla Ciebie jest w ogóle istotne, żebyś wyniósł z tej lekcji? Ważne jest to, żebyś umiał rozróżniać, kiedy jakieś dwa odcinki albo dwie proste są równoległe, a kiedy prostopadłe. Tak? Prostopadłe, pod kątem prostym. No myślę, że ta nazwa trochę daje do myślenia. E, ważną będzie dla Ciebie informacją, żeby umieć rysować dwie proste równoległe, dwie proste prostopadłe, odcinki równoległe, odcinki prostopadłe. Ważna jest dla Ciebie informacja, e, żebyś wiedział, jak e, obliczyć albo jak narysować Odcinek, który będzie odległością punktu od prostej. Żebyś wiedział, że jeżeli robisz jakąkolwiek odległość punktu od prostej, to ona musi być zawsze pod kątem prostym. Ten odcinek, który rysujesz, tam musi być pod kątem prostym. Tak samo odległość pomiędzy dwiema prostymi. Też musisz narysować, który będzie pod kątem prostym do jednej, jak i do drugiej prostej. No i bardzo ważnymi informacjami te dwie ostatnie. Dwusieczna i symetralna. Pamiętać, dwusieczna to jest kąta, a symetralna to jest odcinka. Tutaj zawsze chodzi coś o dzieleniu na połowę. No, dwusieczna kąta dzieli kąt na połowę, symetralna dzieli mi odcinek na połowę. I że symetralna to jest prosta, a dwusieczna to jest półprosta. Te dodatkowe informacje, powiedzmy, że to jest zbiór punktów równoodległych albo od ramion kąta, albo od końców odcinka. Powiedzmy, że to jest dodatkowe. Powiedzmy, że to jest dodatkowe, bo jeżeli tego się nauczysz, to naprawdę pewne rzeczy łatwiej sobie przyswoisz. Także myślę, albo wydaje mi się, że to byłoby na tyle, co chciałem dzisiaj e, powiedzieć. Także jeżeli coś było niejasnego, coś chciałbyś, żebym powtórzył, albo e, miałeś, masz jeszcze jakieś w ogóle pytania do tego tematu, czegoś jeszcze nie zawarłem, a chciałbyś o czymś jeszcze się dowiedzieć, pisz śmiało w komentarzach, na maila, nie ma problemu, z pewnością odpowiem. Nie, nie powiem ci, czy odpowiem w ciągu dziesięciu minut, czy w ciągu dziesięciu godzin, czy w ciągu, no myślę, że w ciągu dziesięciu dni to nie, ale w ciągu dwóch, trzech dni maksymalnie powinienem odpowiedzieć. Także żeby nie przedłużać, bo już trochę gadam, także do zobaczenia na następnej lekcji.
Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.